Okej, witajcie. Dzisiaj wam dam poradnik, jak zrobić zdjęcie na kamerce. Można to za pomocą OBS-a zrobić na kamerce w Google Meet, ale jest też inna, prostsza metoda. Na początku musimy wpisać Visual Effects for Google Meet. Mamy to tutaj. Musimy teraz znaleźć tą stronę. Ale ja nie widzę tą, którą chciałem. A, to jest from.google. No i musimy tutaj dać link. Tutaj jest ich oryginalna strona. Pobrać można tylko stąd. Nie martwcie się, gdy klikniemy dodaj do Chrome, dodamy do naszej obecnej przeglądarki, czyli Avast Security Browser. Klikamy. Zainstaluj mimo to. To nie jest ryzyko. No i został nam dodany. Teraz wchodzimy sobie na spotkanie w Meecie, do którego linka dał nam przypadkiem nasz znajomy. Wchodzimy na to spotkanie. Przygotowuje nas. I net ścina. Ok, mamy. Nasza kamera jest tak dana, żeby mi twarzy nie było widać. Włączam. Teraz tutaj powinien się wyświetlić nam lepszy. Mamy prosto. Widzę, że mi się nie wyświetla. O, mam. I teraz wchodzimy sobie tutaj. Wybieramy zdjęcie na green screen, tutaj można.